Droga Wago, widzisz już kartę, która wypadła mi podczas tasowania dla Ciebie jako wskazówka na czas nowiu od 4 grudnia przez około tydzień. Czas nowiu księżyca, wbrew nazwie, słowo nowe jest tu zaszyte, na pewno słyszycie, wcale nie jest tak co do zasady dobry na robienie nowych rzeczy, rozpoczynanie nowych inicjatyw czy relacji. Czas nowiu jest dobry na przyglądanie się swoim planom na najbliższy miesiąc, czyli tak na zakładkę do końca roku i kawałek nowego 2022 roku. Czas nowiu to też jest księżyc, który nie jest widoczny gołym okiem na niebie. Dopiero w pierwszej kwadrze za około tydzień jest świetny moment na rozpoczynanie rzeczy. I nawet ta karta, która mi wypadła dla Ciebie, widzicie to czarne niebo, no nie widać księżyca. No i droga Wago, jak tu uniknąć tej katastrofy budowlanej? Żartuję oczywiście, bo jest to, jak widzisz, karta wieży. Na tej karcie widzimy wieżę, która stoi. Ale to jest komunikat, że ona jeszcze stoi. Bo w kartach Before Tarot widzimy moment na chwilkę przed tym, zanim coś się wydarzy. I wiemy z doświadczenia, że ta wieża runie. Ta wieża nie jest zbudowana na solidnych podstawach. Może to dotyczyć Twoich relacji osobistych, może to dotyczyć relacji przyjacielskich, może to dotyczyć relacji zawodowych. I Ty, droga Wago, czy drogi Wago, dobrze o tym wiesz. I teraz czas nowy jest dobrym momentem, żeby się temu przyjrzeć, wszystkie te pros and cons, czyli te za i przeciw rozważyć. Najlepiej sobie na karteczce plusy, minusy rozpisać tej sytuacji. No i skoro już wiesz, że coś się musi zawalić, no to może warto samej lub samemu jakoś przeciwdziałać aktywnie. Może by się dało to nawet uratować, tylko że tak na ślinę. Czy chcielibyście mieszkać w wieży na ślinę? No ja nie bardzo. Albo w domku ze słomy, jak w tej bajce o trzech świnkach i wilku, który zdmuchnął jednym zdmuchnięciem ich domek. No droga Wago, karta wyrazista, mocna. Ciekawa jestem, czy to z Wami rezonuje. Dobrych, takich konstruktywnych przemyśleń w nowiu Wam życzę i pozdrawiam.